Siemano, kurde, się narobiło znowu sprzętów jak nigdy. Nie zeszło powietrze? Nie, dobra, farta mam. Dobra, zacznijmy może od początku. W K T M-ie tylko łańcuch nasmarować, więc go zaraz mogę wyprowadzić. W Yamaszce yy, pożyczyłem świecę inną. Ogólnie nie jest to też ta zalecana, ale ten, ale na pewno lepsza niż ta, więc wkręcę to. Zobaczę, czy jest różnica w tym odpalaniu w jeździe. <clears throat> Amor już jest założony. Kurde, no powiem wam tak, dwa dobre filmy bym mógł złożyć, ale kurde, nie wziąłem kamerki. Już jest Amor po regeneracji, suchutki u Romana, więc luks. Załóżmy może to drugą świecę. Zobaczymy, czy różnica będzie. To Yamahę też, a w Yamaszce zębatkę większą dam, bo kurde, żeby jechała trochę szybciej. <clears throat> Dobra, nowa świeca siedzi. Więc Yamaha w sumie, a ta zębatka jeszcze do zmiany. Dobra, to i to zębatkę zmienię, ale tak najpierw złożę może Tadzika. U Tadzika rozrusznik nie działał, już działa. Ogólnie to tam taki uszczelniacz jest i trochę oleju się do tego rozrusznika dostało i taka maść się zrobiła. No i tutaj też y, jeden z tych kabli był tak słabiej jakby przykręcony. I y, jak się robiło takie zwarcie, to nawet tego nie było jakby. No teraz beta ładnie kręci, więc ten, to z głowy filtr wyczyścić. Tutaj o koleżki oponę zmieniałem, a na kosiankę do Yamahy dostałem taką oponę. Ładna w sumie, nie? A ona jest nawet spoko na błota, więc tako sobie zarzucę do tej Yamahy, ale jeszcze nie dzisiaj, dzisiaj jeszcze pojeżdżę. Myślę, że będzie spoko. Nie nówka sztuka, ale jak za darmo to uczciwa cena. Więc to sobie zmienię później. No tu już kurwa i klocków nie za dużo zostało. Tyle co po bokach. <clears throat> Dobra, koło jest, a ośka tu jest. Dobra, luks. Kurde, ciężko będzie włożyć mi te koło, bo mało miejsca jest jeszcze samemu. No ale kurde, w ścigu się samemu zakładało, to i w K T M-ie się założy. O, luks weszło. Ech. Dobra, przytrzymać. Teraz tutaj, żeby przeszło. Panie, bez młota nie robota. To musi dobrze trafić. O, luks.
Dobra, K T M z głowy podpompować pompo trochę, żeby hamulec złapał. Dobra, aż tak mocno nie będę odginał, bo później trzeba to zagoń z powrotem. <clears throat> Jaki to kurde, tak się zastanawiam, czy to by na pewno dwadzieścia pięć jest, bo kiedyś było w taki dwadzieścia pięć, ale ten to by był dwadzieścia pięć? O kurde, jaka zagadka, mniejszy. A może będę miał taką nasadkę, bo była jakaś kiedyś taka Yamaha, co miała jakiś nietypowy. Byłoby dwadzieścia cztery? O, bez kitu, dwadzieścia cztery. E, to, to, to pneumatem się odkręci. <clears throat> Chyba że może aż tak niedowalone, to zaraz zobaczymy, może puści samo to. No i to jakaś inna śruba jest. Kurde, w tych Yamahach to ja pierdzielę. Albo tam może nieoryginalna była. Kurde. Dobra. Myślicie, że pójdzie? Kurwa, co to by był odwrotny gwint? A w drugą stronę? Ale dojebana. O kurwa, powiem tak. <laughs> To jak to tym nie chciało ruszyć, to... Jak to ma odkręcanie prawie tysiąc newtonometrów. <clears throat> To gdzie ja to chciałem, kurde, odkręcić? Na N grzechotko. Dobra, będę musiał koło poluzować. <clears throat> Kurde, spora różnica jest. A to tylko jeden ząb. Co? E, miała być <laughs> zębatka do tego, do Yamahy, a pisze K X F czterysta pięćdziesiąt, to będzie pasowało? <clears throat> Czekajcie. No ta była tak założona. <clears throat> Powiem tak. <clears throat> Nie wiedziałem, że Kawasaki ma tyle wspólnego z Yamahą.
W ogóle będzie pasowało? Coś to w ogóle nie pasuje ta zębatka. Ja pierdzielę, no to co oni odwalili? Przysłali mi zębatkę zamiast do Yamahy to do Kawasaki? Coś to w ogóle jest inny ten. Inny gwint. Ja pierdzielę. Kurwa, teraz opakowanie upierdzieliłem, to zwrócić nie będę mógł. Masakra. A pisze Yamaha Y Z, ale pisało, że i do sto dwudziestej piątki pasuje. O bośku. Ja pierdzielę. Co za tempaki. Dobra, na razie tyle, bo tu w sumie oprócz smarowania łańcuchu i czyszczenia filtra nic mi nie zostało. Jak coś jeszcze będzie ciekawego, to dogram, a jak nie, no to... To do następnego filmu. Kurde, no powiem tak. Yamaha dostanie wycisk. Na takich przełożeniach to tam niby nie jest szybki tor, ale... Ale jednak... O, a tu jest urwane te coś do tego. O kurde, a chyba coś takiego będę miał, żeby tu znaleźć. No powiem wam, wymieniłem świecę i lepiej sporo chodzi ten sprzęt, tak naprawdę, tak bardziej moc ma. I bardziej się wkręca. Sprzęgiełko nasmarowałem, to lepiej łapie. No jak złapie trochę trakcji, to idzie. No to powiem, tutaj to była wina świecy, że ona tak niemrawo chodziła, bo teraz to naprawdę, jak jej tak przyjebiesz gazu, to jedzie. Uuu. Jedzie, tylko ciężko w zakręty się mieści. Pokażę wam, jak się na kole dwusuwem lata, bo Yamaha już ogarnąłem, ale za wściekła to seta jest. O, ale na tej świecy naprawdę słychać, że tak nie przerywa, tylko jak się odpuści gaz, tak pyrkocze jak dwusuw właśnie.
O, korzeń był, drugi korzeń. No wcześniej to kurde tak rzuciło tym motorem. Roman dobrze ten zawias zrobił. Będzie na kosiance zapierdzielane. Uhu. Dobra, to... To trzeba pamiętać, że nie tak jak w K T M-ie, w tym dwusuwie, jak już zakręt, tak do trójki muszę pamiętać, żeby zbić, żeby dobrze poszła, bo kurde, jak ma mało prędkość, to nie ma takiego ciągu, że pójdzie. Musi rezo w niej wejść. W sumie jak na tej kosiance nie będzie takich prostych, a sporo zakrętów, to myślę, że ta seta tam nie powinna specjalnie wymiękać. Najgorzej jak będzie prostej sporo. O kurde, tu można przejechać. Panie, to tylko kwestia czasu, lepiej jedźmy do domu. Zaraz będzie... Panie, co to za kaczka? Mój patent na prostowanie błotnika. Jak się przyjdzie później, to będzie luks.